Cześć kochani, witam was w kolejnym filmiku. O dzisiaj zrób to owca. Będzie to teraz Bella. Na początku co chcesz? Pogłaszczamy ją, Belcia. Cześć, tutaj jest ona. Zaliczysz. Dobra. Numer 2. Pocałuj. Masz dzisiaj, Belcia, jakiegoś farta, ci powiem. No bo poprzednie owieczki nie miały takiego farta. Napluj. Dobra. Nie, już ode mnie odeszłaś. Numer 4. O nie, Bella, bo muszę cię polizać. Kotek. Polizana. Numer 5. Pogłaszcz. I numer 6, ostatni. Nakarm, dobra. Masz. Dobra, zjadła. Pa, pa!